No i witam Was w kolejnym filmie. Jak mówiłem, ten tydzień już będzie obfitował trochę w konkretniejsze prace. Jak widzicie, lak Campagna już została podmalowana. Tam, gdzie ta żywa blacha była. No i zrobiona tylna klapa, tylko tutaj no płynie, płynie, bardzo Wam nie pokażę. Ale jest generalnie już założona nowa klapa. Mamy wtoreczek po południu, wczoraj ją malowałem, skończyłem to właśnie malowanie podkładówką dwa razy. Dzisiaj poskładaliśmy i już jest włączona prosto do użytkowania. Trzeba obornik wywozić, bo tutaj mocno z niego płynie, niby troszkę miejsca jeszcze na płycie jest, ale tak, ten obornik do wywiezienia, z Betlejemki do wywiezienia i jeszcze tam na płycie też do wywiezienia, wszędzie jest pełno, więc nie ma co się czaić, tylko ładujemy młody i wieziemy pierwszy kurs tej przyczepki. Ona też troszeczkę tego gabarytu powinna wziąć. No i mamy to dziewiczy rejs przyczepy, jeszcze i na dziewicze pole, bo tutaj troszeczkę mi się poszerzyło. Po prawo moja kukurydza i po lewo troszkę doszło. Pokażę wam od razu klapę, jak wygląda zrobiona. I powoli sobie kipruje. Na razie tutaj na pompę tą niezależną, można powiedzieć, co jest w przyczepie, pracuje. Później ten olej trzeba będzie przepłukać. A już towar napyla, dobrze napycha. Jest trochę nawalone, nie można powiedzieć. Buja ciągnikiem, buja, buja i to konkretnie. Mam nadzieję, że przez miedzę nie przewaliłem. <laughs> Dobra, trzeba ruszyć do przodu. Dobra, jest dobrze, nie przysypało się przez miedzę, przejazd też został z następną przyczepą, żeby można było dojechać. Tutaj na przyczepie też pusto, że można opuszczać. O, jeszcze jakiego badyla wezmę, tutaj pozgarniam z tych zamków. Już poświęcę jedną kukurydzę. Ojejku. Same straty, same koszta. Z tych haczyków pozwalam. Żeby się dobrze burta domknęła. No i dobra. No i git. Że pierwszy kurs odhaczony, można lecieć po następny. Tylko jeszcze opuścić.
Cyk i opada. Można lecieć dalej. No i kiper, przyczepa numer 2, chwila nieuwagi, jest już druga. Powiem wam, że może do pełna nie ładuję, bo tutaj z przód mam niedopełniony z tego względu, że w John Deere jest ten zaczep na listwie, to nie chcę go przeciążać, nie wiadomo ile. No ale tego obornika troszeczkę tapnie. Jak liczyłem sobie, to ona ma 17 metrów sześciennych objętości, także już, już coś zabiera. I co najważniejsze, na tej płycie ubywa. To jest taka robota, to mi się podoba. Jedynie irytujące jest te wysiadanie do przerzucania dźwigienki na rozdzielaczu od puszczania, podnoszenia. Ale jak się podepnie pod ciągnik, pod hydraulikę wąż, no to już wtedy robota będzie szła tak jak trzeba, tak jak być powinno. Ktoś to już przede mną rozkminił, że po prostu przewód odkręcił od rozdzielacza, wstawił gniazdo, wstawił wtyczkę i dłuższy przewód wyprowadzony jeszcze jest tam do przodu. Tylko po prostu tutaj jeszcze trochę tego starego oleju przyjechało. Boję się to po prostu wpuszczać w ciągnik, także wywróci to sobie dla pewności 45-12 się ze dwa razy podniesie, opuści, bo tam nic się nie stanie, jak troszkę się gorszego oleju wleje. Zresztą i tak Ursus to już nie dzierży tych samych maszyn co reszta floty, więc stresu nie będzie. Także tak to ogarnę i będzie można wtedy kiprować z tego gniazda, a w międzyczasie, jak to już będzie mi funkcjonować, to sobie wymienię olej w tym zbiorniczku, żeby nie kolidował, po prostu był ten sam co w ciągnikach. Cyk, fuch, chwila nieuwagi, 3 kursy i około połowy płyty wywiezione. No jeszcze na 3 to nie zabiorę, ale na 4 to spokojnie wezmę, także już trochę ubrane, ale na dzisiaj kończę, bo trzeba do obrządku się zwijać, bo jest już mocne popołudnie. No i cóż, temat przyczepy. Fajnie się prowadzi na tym dyszlu resorowanym. Ładnie ona dołki wybiera, nie szterga po ciągniku, nie przenosi tego po prostu tych drgań na ciągnik, ale brak skrętnej osi sprawia, że naprawdę na zakrętach to potrafi ten ciągnik trochę przytrzymać, ta przyczepa. No niestety, także tak to wygląda, taki jelonek to jest przy oborniku to minimum absolutne do wywożenia.
Tylko najgorsza jest ta nieszczęsna listwa, żeby miał w tym John Deere Pitona, no to byłaby inna bajka, ale pewnie też jak patrzę, że ten po prostu wyjąć listwę i automat opuścić na dół, też by szło wozić, ale chyba automat jeszcze mniejsze ma dopuszczalne obciążenie. Nie wiem, wypowiedzcie się ci, którzy korzystają z takiego rodzaju zaczepu, bo jeszcze można byłoby taki układ ogarnąć i też by on w miarę chyba funkcjonował. Także cóż, póki co 3 kursy wywiezione. Jutro od rana z Betlejemki wywóz, pierwsze prymo i później pewnie z płyty z tej starej obory, spod wyciągu będzie wybierany obornik i na koniec resztę z tej płyty gnojowej wywiozę. Także cóż, no generalnie nie jest źle, dobrze robota idzie. Johnny dlatego jeździ z tą przyczepą, bo jako jedyny we flocie ma hamulce hydrauliczne, a jednak z takim ładunkiem dość bezpieczniej czuje się, gdy są tu jednak te hamulce podłączone. Tak więc cóż, no na dzisiaj tyle. Widzimy się jutro. No i dobry, witam kolejnego dnia zmagań. Już w czwartek, w środę nie nagrywałem. Jak widzicie, w Betlejem zostało wybrany obornik. Go wybieramy po prostu tak, że przeganiamy najpierw na jedną stronę, tam na tył. Wybieramy gdzieś tak 60% długości tego końca, tego kiosku. Później przeganiamy analogicznie na drugą stronę, przegradzamy je dechą przykręcaną po prostu do tych drewnianych słupków na wkręty. Szybko, pach, pach, bezproblemowo, nigdzie nie uciekną. Szybciutko się to wybiera, było półtorej przyczepki i jeszcze 2,5 zdążyłem wybrać z tej płyty, bo wczoraj był taki dzień, że niby robotą się człowiek zajął, a wszystko nie szło, bo to tak, bo to po wybraniu trzeba było namieszać paszowóz dla młodzieży, później po jałówkę przyjechali rzeźną i taką dzień zleciał, obiad, nie obiad, później wieczorny obrządek, więc w sumie tylko 4 bryczki wywiozłem, dzisiaj już 2 zabrałem z tej starej płyty. No i jeszcze będzie tutaj pewnie ze 4 przyczepki i będzie wywiezione. Daj Boże, dzisiaj to wywieźć i jeszcze żeby się tą resztkę udało, to by było całkiem cacy. I można będzie myć przyczepę i pójdzie do kukurydzy u sąsiada, jednak na poniedziałek przełożony, także sobie swobodnie wszystkie oborniki powywożę i jak umyję przyczepę, to już będzie gotowa na wszystko, można tak powiedzieć. Później po kukurydzy jeszcze raz mycie i malowanie dopiero. Tak temat wygląda, także biorę się znowu za załadunek. No i tak to się ładuje po ładowaniu. Odstawiam ładowareczkę trochę w cień, żeby się nie nagrzało, bo Bo jest słoneczko dzisiaj ostre. Ogólnie co? Coraz gorzej się tu ładuje ten obornik, bo coraz to więcej problemów na drodze. Najpierw tu się płyta trochę opuściła, ale to nic. Najgorzej, że tutaj troszkę denka od szamba się ukruszyło i trzeba było płytą drogową założyć, bo tutaj był właz do wybierania i tak się z niego nie korzystało. No i zaczęło się jeździć euromilkiem, troszkę cięższy paszowóz, ciężki ciągnik. No i coraz więcej uchrępywało obok tego włazu, obok tego włazu, aż w końcu zaczęło się robić nieciekawie, więc została położona płyta. No i teraz jest dobrze, jeszcze tutaj przed płytą betonową i za jest taki balik drewniany, żeby można było ze skosa przycięty, żeby lepiej było wjeżdżać. Jakoś się przemęczymy, może niebawem się tu zrobi ład i porządek, ale póki co jest jak jest i robić trzeba. Ale to nie koniec, kurna, za dobrze by to było wszystko. Jeszcze łyżka mi się spierdzieliła, o teraz upuściłem, to nie pokażę, ale już się w niej banan dobry zrobił, bo się wydarła, nie ukrywając, przy wypychaniu obornika. Tutaj już wcale nie ma lemiesza i tu się skubana przegina. Także w wolnej chwili trzeba będzie tą pozostałość lemiesza wyciąć, wspawać nowy i od dołu jeszcze te wszystkie wzmocnienia, bo też już ich wiele nie zostało, się powycierały. Same problemy. Ojku, dobre, wożę dalej. No i witam w piąteczek, piątunio. Dość nietypowy ładunek, bo wieczorkami troszeczkę w ogrodzie sprzątam i te wszystkie krzaczory wczoraj zapakowałem sobie na przyczepkę, także multifunkcyjna, <laughs> nie tylko do obornika. No i cóż, co wczoraj się udało zrobić? Wywieźć wszystko z tej starej płyty od jałówek. Było 6 przyczep i troszeczkę. I siódmą jeszcze dołożyłem od krów z płyty. I też to sobie wywiozłem, także 7 sztuk. Tak na spokojnie, bez spiny, bo nigdzie mi się nie śpieszy przecież. I dzisiaj resztę chcę wywieźć tego obornika. No i brać się za mycie. Taki jest plan dnia, także nie ma co czekać, działamy. Jeszcze w międzyczasie zaraz weterynarz przyjeżdża i szczepienie na IBR robimy, bo tak właśnie wypadło w tych dniach, więc trzeba to zrobić. Jak wygląda sytuacja w piątkowe południe? Została mi ostatnia przyczepka. Na spokojnie obiad zjem i biorę się za mycie skorupy. No, z godzinkę to się pewnie zejdzie co najmniej na te mycie. Najpierw trzeba będzie standardowo łopatką wszystko wyskrobać z grubsza, a później dopiero myć. Całe szczęście, że w skorupach jest 1 litra paka, to w miarę to szybko idzie. Jakoś to się da domyć. Z zewnątrz wiele nie Tłuczona, w środku też to wszystko wyjeżdża praktycznie, także tylko przemyć i będzie gotowa do kukurydzy. No i zostanie mi pewnie na jutro, na zakończenie tygodnia umyć manitkę po całych bojach, bo no jak to po oporowym wywożeniu obornika wygląda jak wygląda. <laughs> Niestety, tak to wygląda, proszę Państwa, że to są maszyny do ekstremalnych zadań. Ale cóż, nie przedłużam, ostatnia bryczka, mam nadzieję, że wszystko mi wejdzie na nią. W zasadzie powinno, także biorę się za załadunek. No i finito z obornikiem. Och, jaka ulga, powiem Wam szczerze, jak się tą płytę opróżni, no to jakiś czas spokoju. Tak jak mówiłem, na jedną to się zmieści. To może takiego czubka często nie układałem, ale wlazło. Powinno być dobrze. Ogólnie 17 przyczepa z obornikiem. W sumie tak na dobre to 2 dni trochę, jakby to się zawziąć, można wywieźć, więc na luzie 9 tutaj z tej dużej płyty, a 7 od jałówek, spod wyciągów i z betlejemki. Tyle mniej więcej było tego obornika. Także cóż, no teraz wywiozę i najprzyjemniejszy etap, czyli mycie. Przyczepka już jest umyta, ale powiem Wam, że nuda by była na kanale u mnie. Dawno nic, żadnych nowych nabytków nie pokazywałem, także no nie wiem, no pokazać Wam, nie pokazać, co tam dzisiaj przyjechało. A, no to chodźcie, pokażę. Tak więc dzisiaj na zakończenie dnia, taka miła niespodzianka, dotarły wreszcie zakupy z Holandii kolejne, tym razem takie drobiazgi, tak jak wspominałem, będę odchodził od obornika. Na pewno tutaj w tej oborze będzie aut, jeśli chodzi o ściółkę, i będzie system bezściołowy. No i wiadomo, tutaj nigdzie szamba nie ogarnę, trzeba gdzieś tą gnojowicę będzie przerzucić, więc do tego będzie potrzebna pompa, że przy okazji się trafiło. Szperając tam po tych pokrzywach, można powiedzieć, pompa przelewowa, znaczy zalewowa, Vogelgang czy coś takiego. No troszeczkę leciwa, no ale podobno sprawna, także niebawem pójdzie w użytek. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Przyłącza na 6 cali widzę, czyli takie standardowe. Jeden wąż od szambiarki mam, drugi trzeba będzie dokupić i jeszcze do tego żeńską końcówkę, bo męska z tej strony jest, z tamtej żeńska, także tak to wygląda. No i dobra, zakup numer 1, no i zakup numer 2, powiem Wam. Troszeczkę trzeba zadbać o czystość na posesji. Coraz więcej tych powierzchni utwardzonych i będzie ich na pewno przybywać, na pewno tu i na pewno jeszcze przy domu. Tak więc też się trafiła ciekawej ofercie. No w sumie od jednego sprzedawcy i to, i ta pompa, i tutaj ta zamiatarka.
Od tego samego człowieka. Za nieduże pieniądze można powiedzieć. No to jedynie do tej zamiatarki można się przyczepić, że troszeczkę ta szczoteczka już o tutaj z tej strony wyłysiała. Ale tak to ogólnie, co jest najfajniejsze w niej, to, że jest hydraulicznie skręcana. No minus taki, że nie ma tego zasobnika z przodu, w którym można to wszystko wpierdzielać, ale no nie bądźmy tutaj wymagający, jakie pieniądze taka maszyna, tak? No i druga rzecz, ona ma pompę hydrauliczną swoją z tyłu, bo ona widocznie robiła w komunalce przy jakimś małym traktorku, gdzie ta pompa hydrauliczna nie wyrabiała, żeby napędzać tą zamiatarkę, albo też olej po prostu się grzał hydrauliczny i to nie pracowało tak jak należy, więc ja po prostu planuję te węże grube zamienić na jakieś coś cieńszego, żeby to podpinać sobie po prostu pod ciągnik na przedni tuz. Te drugie do sterowania tylne, to do tyłu to są takie długie przewody, to zostaną, będzie się wpinać gniazdo, żeby nie kombinować. O ile taka będzie potrzeba w ogóle przerzucać prawo, lewo. No i tyle. I tak to planuję przerobić, także ta pompa pewnie będzie wystawiona do sprzedaży, ale to zobaczę, wszystko uruchomię, dopiero ostateczną decyzję powiem, jaka zapadła. No i teraz Wam pokażę na przykładzie tej pompy, dlaczego ja lubię robić zakupy w Holandii. No bo tak, wałek WOM nie jest obszabrowany został. Nawet kurde jajka, sworzeń tu, jeszcze z tyłu ma zaczep i z tyłu jeszcze sworzeń, także wszystko kompletne przyjechało. A ten zaczep to ja sobie go wezmę, bo on do lawety, widzę, będzie mi pasował do pronarki. W razie co tam wypadnie z tyłu, w razie W podczepić, to niech będzie. Także ten zaczep to sobie ćwiknę. No ale ogólnie zobaczcie, wszystko przyjeżdża, nic nie obszabrowane, a ja Polak już widzę, zauważyłem, że mi się przyda taki zaczep, to go <laughs> wykorzystam. No ale pompa pewnie będzie mi niepotrzebna, także pompy się pozbędę, plus te dwa długie, grube węże z złączkami do niej też pewnie będą przeznaczone do sprzedaży. Zobaczymy wszystko w trakcie, tak? Się uruchomi i tyle. Dobra, nie przedłużam, bo i tak pewnie film długi wyjdzie, także takie drobne, nowe nabytki, ale za jakże potrzebne w gospodarstwie. Więc cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie.